Hejka kochani, witajcie na kanale, a dzisiaj zobaczcie, mam dla Was takie nowiutkie zestawy z serii Enchantimals, a konkretnie będą to lalki niespodzianki. Wszystkie zamknięte, zobaczcie, w takich fantastycznych boksach, pudełeczkach. Jak jesteście ciekawi, jak się będą prezentować i co tak naprawdę jest w środku, to zostawiajcie oczywiście kciuki w górę i zaczynamy! To zobaczcie, tak się prezentują nasze niespodzianki, mamy je w różnych kolorach i oczywiście w każdym z nich jest inna lalka. Mamy tu, zobaczcie, kolor taki niebieski, różowy, żółty i ciemnofioletowy. Ja może na początek zacznę sobie od tego niebieskiego. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczcie, tu w środku mamy podpowiedź, na jaką lalkę możemy trafić, ale zobaczmy, czy akurat ona będzie w środku, czy to rzeczywiście jest prawda. Także sprawdzamy. No to co? Otwieramy, zobaczcie, możemy trafić na taką fajną lalę, ale tak jak mówię, sprawdzimy, czy to rzeczywiście się zgadza z tym, co tu jest napisane, czyli czy właśnie na tą lalkę tu trafimy. E, oj, słuchajcie, nie, tu jest paseczek, dobra, bo już myślałam, że nie otworzę. To zobaczcie, tak się prezentuje teraz nasza niespodzianka. Tu mamy wyrysowane e, kwiatki, tu jest jakaś trawa, tu są uszy oczywiście. To otwieramy! Uwaga i tadam! Zobaczcie, co jest w środku! Jejku, jeszcze właściwie nie wiadomo. Mamy dwie saszetki, tu jest jakaś ulotka, jaka fajna i chyba naklejki to są w ogóle. Zaraz zobaczymy. Tu jest jedna niespodzianka, tutaj druga. Ja to opakowanie tu położę. No to co? Zobaczmy, na kogo mi się udało trafić. Chwila, moment. Otwieramy i sprawdzamy, kto tu jest. No dobra. Któż to taki? Tam, taratam! Jest nasza laleczka! Tą folię już jej zdejmę, bo nie za dobrze w niej wyglądała. Zobaczcie, jaka fajna! Jejku, ale ma w ogóle sukieneczkę ładną, super! Jakie brązowe włosy, różowe takie sandałki. Ale jak wiecie, laleczki Enchantimals zawsze mają swoich takich przyjaciół. A mianowicie są to oczywiście jakieś zwierzątka, także niech ona sobie teraz tu ładnie usiądzie i zobaczmy, jaki zwierzak jest do niej do kompletu. Hmm, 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 hmm.
Uwaga, pewnie tu jest właśnie w tej saszetce. Tak jest, mamy go, zobaczcie, jaki słodziak. Możemy go chyba w ogóle zaczepić jej, zobaczcie, tak na rękę jakby, spójrzcie. Ojejku, jaki fajny, tak przyczepimy go? Zobaczcie, ta laleczka jest dokładnie tą, którą mogliśmy zobaczyć tu na folii na początku, czyli jest to Sela Sloth, a także Tribaddy, czyli nasz leniwiec. Popatrzcie, jak fajnie razem wyglądają, w ogóle mają bardzo zbliżony, powiedziałabym, że make-up, po prostu wygląd, słuchajcie, buźki. Także to już jest wszystko, jeśli chodzi o nasze niespodzianki ukryte w środku, ale jak wiecie, ja tutaj jeszcze miałam naklejki. Tutaj mam te naklejeczki, o których Wam mówiłam. Zobaczcie, jakie fajne! Ale będziemy mogli tu poszaleć. I wiecie, do czego one służą? Do obklejenia naszego pudełka, tego naszego boksu. Także może ja na, na razie to sobie położę i odkleję, zobaczcie, oczy tu, żeby wszystko ładnie udekorować. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Jeszcze drugą łapeczkę. Jak fajnie, to mi się podoba to dekorowanie. A zobaczmy, tak, jeszcze nawet możemy, zobaczcie, odkleić motylki i napis. Mi tu jeszcze został wielki napis Enchantimals i ja go, słuchajcie, nakleję w ten sposób, na drugiej połówce niespodzianki. To zobaczcie, składamy naszą niespodziankę. O, dobra. Złożona i tak się prezentuje już po ozdobieniu. Ja tu z przodu zostawiłam zwierzaka, tu jakieś grzybki, kwiatuszki podoklejałam, a nawet motylka. A po drugiej stronie mamy logo Enchantimals razem z kwiatuszkami i owadem. To uwaga, biorę następny zestaw, czyli tutaj akurat czeka na mnie chyba aligator. Zobaczcie, jakie to będzie fajne, czyli będzie to Andy Alligator, a także Marshy. Zobaczmy, jak będą wyglądać już na żywo.
To zobaczmy, jak wygląda laleczka w pierwszej kolejności. Ja jestem bardzo ciekawa. O, patrzcie, jaki ma ogon! Co? Nie do wiary! Ona mi się najbardziej podoba. Patrzcie na to! Co prawda za bardzo się chyba... Chociaż nie, może się rusza. Trochę się rusza ten ogon, ale super! Cała, zobaczcie, ubrana na zielono. Tu ma takie fajne włosy w ogóle z fioletowymi pasmami. No włosy też ma ekstra, muszę przyznać. Wygląda świetnie. Zobaczcie w ogóle, jaki ma make-up. Taki wyjątkowy. Taka jest stylizowana cała na e, aligatora. To teraz uwaga, ustawimy ją sobie tu ładnie. Czy może nam usiądzie? Oj, może być problem chyba, żeby usiadła z tym ogonkiem. A nie, czekajcie, o, obrócimy go, super. I zobaczmy, jak wygląda jej zwierzak. Oho! Mamy naszego małego aligatorka, jaki słodziak. Zobaczcie, to jeszcze taki bobasek, taki mały aligator. I one tutaj, zobaczcie, mają taki uchwyt, że możemy przyczepić te zwierzaki po prostu do rączek laleczek. Spójrzcie, przyczepiamy, proszę bardzo. I tym sposobem może ona go tutaj ładnie trzymać. Zostaje nam do ozdobienia oczywiście całe pudełeczko, czyli używamy kolorowych naklejek. Jak widzicie, one są za każdym razem inne w zależności od tego, jakiego macie tu zwierzaka. Proszę bardzo, naklejamy. Tu będzie pyszczek naszego aligatorka. W ten sposób ozdobiłam kolejne pudełko. Jak widzicie, za każdym razem możecie to udekorować inaczej, w zależności od tego, jak wykorzystacie swoje naklejki, a jest ich w tych zestawach naprawdę dużo. Ja aż jestem pod wrażeniem, serio. To teraz złączę cały zestaw. Oho, tu musimy dopasować wszystkie części i zobaczcie, jak fajnie wygląda, jak się ładnie prezentuje. Obrócę Wam jeszcze, o tak, z tej strony. I zobaczcie, dostawiamy do kolejnego. Jak mamy ich jeszcze więcej, to jeszcze lepiej to wygląda. To czas na następną niespodziankę. Tym razem będzie to Piki Parrot, a także Shini. Patrzcie, jak ładnie wyglądają, więc co, otwieramy. Uwaga, tu znowu po tym paseczku. Otwieramy i zaglądamy do środka.
Właściwie z tych opakowań możecie zrobić sobie takie mini domki dla tych naszych lalek, bo one bez problemu się tu właśnie zmieszczą. Ojejku, możemy je właśnie też ładnie udekorować. Wow, kolejne naklejki, jakie superowe! Ja je od razu wyjmę z tej folii. Patrzcie, normalnie prawdziwa papuga. To zaglądamy do kolejnej saszetki. I jest nasza laleczka! O, jaka tęczowa, jaka śliczna! Rzeczywiście wygląda jak taka papuga. Zobaczcie, tu nawet jakby miała skrzydła. Spójrzcie, jakie ma włosy! Całe blond włosy, tyle że z takimi różowymi pasmami. Także świetnie będzie pasować do swoich koleżanek. Niech usiądzie obok nich. Ale jeszcze jej czegoś brakuje, a właściwie kogoś, czyli jej zwierzęcego przyjaciela. Uwaga, uwaga, uwaga! Tadam! Jest to papuszka! Ale pięknie do siebie pasują, zobaczcie. Mają bardzo podobny makijaż, właściwie większość kolorów się zgadza. A teraz czas ozdobić ich nowe mieszkanko, które tutaj już na nie czeka. Do tego użyjemy oczywiście załączonych naklejek. Dobra, to zobaczcie, tak się prezentuje nowe mieszkanie. Zobaczcie, takie w stylu papugowym jest dosłownie. Tak jest, tak wygląda druga część, ta, która będzie z tyłu. Czyli jeszcze raz przód, zobaczcie, i tył. Łączymy. O, świetnie. I zobaczcie, dołącza to mieszkanko do kolekcji. Ale super, jak się zrobiło kolorowo i naprawdę tak przytulniej od razu te domki wyglądają. To uwaga, otwieram dla Was już dzisiaj ostatnią lalkę niespodziankę właśnie z tej serii. Spójrzcie, ona mieszka póki co w takim różowym domku i zobaczcie, na kogo tu możemy trafić. Jest to Cherish Cheetah, a także Quick Quick. No dobra, to uwaga, tu jest znowu nasz paseczek, więc otwieramy po paseczku. No to otwieramy, uwaga, uwaga. Oho, ostatnia już na dziś niespodzianka, czyli nasze dwie saszetki. O rany, jaki słodziak tu w tych naklejkach. Te naklejki, wiecie co, naprawdę bardzo mi się podobają, bo są po prostu super słodkie. A następną otwieramy laleczkę, proszę bardzo. I jest to oczywiście pantera, spójrzcie, ale fajnie, tu ma jakiś w ogóle kwiat we włosach, zobaczcie, tu ma takie centki, jaki piękny strój, też takie centeczki, jest ich znacznie więcej, w większości różowy. Zobaczcie, nasza laleczka ma tutaj też ogon z tyłu, ale świetnie, cudownie wygląda. I brakuje jeszcze jej przyjaciel, jej zwierzęcy przyjaciel. Wiecie co, może O, dobra, tak chyba powinno się nam... Albo może ją postawimy, bo ten ogon jej tu trochę przeszkadza, więc może ją postawimy. I poszukamy teraz jej zwierzęcego przyjaciela. Kto to jest? Uwaga, uwaga. Znaczy wiadomo kto to, ale jak wygląda. Jest nasza mini panterka! Ojejku, jaki maluszek! Zobaczcie, ma taką prawdziwą grzywę pomarańczową. Tu pełno tych centek, tutaj też. Z tyłu jest jeszcze specjalny uchwyt, więc takiego zwierzaka możemy przyczepić do rączki laleczki. To zobaczcie, tutaj wszystko nakleiłam z przodu, stwierdziłam, że tutaj zaszaleję i wszystko zostawię właśnie po tej stronie. Już z tyłu nie ozdabiałam i zobaczcie, jak fajnie to wygląda. To oczywiście takie mini mieszkanko, ja to tak sobie nazywam. Zobaczcie, różni się trochę od pozostałych, bo jest na nim zdecydowanie najwięcej naklejek, ale myślę, że wszystkie wyglądają super i co najważniejsze, nie pomylimy się, która laleczka gdzie mieszka, bo każda z nich ma swój znak rozpoznawczy. Kochani, w dzisiejszym odcinku mogliście zobaczyć te wyjątkowe zestawy właśnie z serii Enchantimals, czyli były to po prostu lalki niespodzianki. I jak sami widzieliście, oprócz laleczek i zwierzaków w środku ukryte były również naklejki do dekoracji. Dawajcie znać w komentarzach, czy takie laleczki Wam się podobały. Oczywiście zostawiajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Pa, pa!